Żeby z jednej strony tego paliwa, no bo wiadomo, że są kłopoty w związku z tym, że nie ma już importu z Rosji, były tańsze, a z drugiej strony by tego wszystkiego nie zabrakło. I robimy to naprawdę intensywnie. Ja słyszę, że w tej chwili jest dużo zamieszania, nawet to tutaj w rozmowie przed wejściem na tą salę słyszałem. Tak, rzeczywiście w tej chwili może być jeszcze dużo zamieszania, ale to się powoli uspokaja i my z różnych kierunków sprowadzamy ten węgiel. Zwiększyliśmy produkcję węgla takiego, które, który nadaje się do e, ogrzewania e, mieszkań e, w polskich kopalniach. No i razem wziąwszy te kilkanaście milionów ton, dostarczymy. Kilkanaście milionów ton, ktoś powie, no za dużo, ale te kilkanaście milionów ton jeszcze trzeba przesortować i wtedy zostaje z tego co najwyżej jedna trzecia, bo tylko ten węgiel sortowany nadaje się do wszystkich tych bardziej nowoczesnych e, urządzeń ogrzewczych, natomiast te stare piece, potocznie zwane kopciuchami, te stare piece, one no, mogą być ogrzewane także tym węglem, który zwykle służy do opalania wielkich elektrowni czy też wielkich elektrociepłowni. I oczywiście tam, gdzie to jest możliwe, kierujemy ten węgiel. Tego naprawdę nie zabraknie. Walczymy o to wszędzie. Walczymy przede wszystkim nie o zakup, bo ma, zakup nie jest w tej chwili problemem. O to, żeby to można było dowieźć i żeby to można było rozprowadzić. Używamy różnych dróg. Interweniujemy tam, gdzie są blokady, bo na przykład była blokada, jeżeli chodzi o porty e,